Tartak Raphaelsohnów odzyskuje swój blask. Budynek, który na długi okres został zapomniany, będzie czymś, czego do tej pory w Olsztynie nie było. Powstanie tu Muzeum Nowoczesności, ale wedle zamierzeń pomysłodawców tartak ma jednocześnie przypominać odwiedzającym o historii tego miejsca.
Tartak, który produkował drewno na więźby dachowe, był takim znakiem pojawiania się nowoczesności w Olsztynie. Nowy Olsztyn, który rozkwitał za sprawą kolei, za sprawą wojska, rozbudowywał się jednocześnie. No i tartaki wtedy pracowały pełną parą, żeby dostarczyć materiału budowlanego.
Rewitalizacja Tartaku Raphaelsohnów zakładała przede wszystkim poprawę stanu technicznego dawnego budynku i przystosowanie go do nowej funkcji muzealnej. Wykonawca robót miał jak najmniej ingerować w historyczną konstrukcję budynku, ale jak to bywa przy remontach zabytkowych obiektów, niektóre oryginalne elementy musiały być wymienione.
Najtrudniejszym elementem dla nas była naprawa ścian zewnętrznych tego budynku. Z tego też względu, że ściana, która jest za moimi plecami, w dolnej części, czyli w części parteru, była praktycznie w 90% zdegradowana, zniszczona.
Głównym elementem świadczącym o dawnym przeznaczeniu obiektu będzie wysoki na 23 metry komin. Budują go specjaliści w tej dziedzinie, ponieważ jego konstrukcja i pochodzenie są nietypowe.
Już od dawna takie coś nie powstało, prawda? Także jesteśmy prekursorami tak jakby w dzisiejszych czasach.
Oryginalny komin miał troszeczkę inny wygląd, ale znalezienie takiego komina w Polsce już jest praktycznie niemożliwe, żeby był bardzo podobny tamtego. Także tutaj uzyskaliśmy zgodę pani konserwator na przeniesienie komina z Rozłóg i jesteśmy na etapie jego przenoszenia.
Prace dobiegają końca także we wnętrzu budynku. Będą w nim sala muzealna oraz duża sala wystawowa. Ich wyposażanie zajmie jeszcze kilka miesięcy. We wnętrzu budynku znajdzie się także miejsce na wyjątkowe ekspozycje.
Jedna z takich wystaw będzie miała charakter wnętrza, wnętrza mieszkalnego, olsztyńskiego, które będzie wyposażone w różne znaki nowoczesności tu się pojawiające. Tych znaków jest wiele, prawda, takim znakiem jest choćby radio, czy później telewizor, czy wcześniej jeszcze, nie wiem, maszyna do szycia.
Odnowiony tartak i urządzone w nim Muzeum Nowoczesności przyjmie pierwszych gości w połowie 2014 roku.